Psalm, który koi serce. Dla pokoju i spokojnego snu. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj zapraszam was do spojrzenia w głąb serca poprzez słowa Psalmu czwartego. Ten psalm jest jak cichy wieczorny dzwon, który wzywa nas do odpoczynku w Panu. Kiedy w naszych myślach jest niepokój, kiedy w naszych piersiach jest zmartwienie, kiedy świat wydaje się zbyt ciężki, by nieść go na naszych barkach, Psalm cztery staje się naszą modlitwą przed snem, naszą tarczą przeciwko lękom i burzom. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Psalm czwarty. Wysłuchaj mnie, gdy wołam do Ciebie, Boże mojej sprawiedliwości. W ciasnych miejscach dałeś mi miejsce, zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mojej modlitwy. Synowie ludzcy, jak długo moja chwała będzie w pogardzie? Jak długo będziecie kochać próżność i szukać kłamstwa? Wiedzcie, że Pan oddzielił dla siebie swego świętego, Pan usłyszy, kiedy do Niego wołam. Będąc rozgniewanym, nie grzeszcie, rozmyślajcie w waszych sercach nad waszymi łóżkami i bądźcie spokojni. Składajcie ofiary sprawiedliwości, ufajcie Panu. Wielu mówi, kto pokaże nam dobro? Ukaż nam światło Twego oblicza, Panie. Ty włożyłeś w moje serce więcej radości niż oni, gdy ich chleb i wino są rozmnażane. W pokoju kładę się i śpię, bo tylko Ty, Panie, dajesz mi bezpieczeństwo życia. Dawid zaczyna od wołania do Boga, wysłuchaj mnie, gdy wołam do Ciebie. Zauważmy, że nie ukrywa swojego napięcia. Nie buduje siebie, by być silnym. Idzie do Boga taki, jaki jest, zmęczony, zdezorientowany, obciążony. A co robi Bóg? Daje przestrzeń. Nie zawsze usuwa problem, ale zawsze otwiera przestrzeń dla duszy, przestrzeń pokoju, oddechu, snu. Następnie Dawid zwraca się do ludu. Jak długo będziesz miłował próżność? Jakże często przed zaśnięciem gonimy w naszych głowach zgiełk dnia. Żyjemy w świecie, który sprzedaje nam zmartwienia pod pozorem ważności, więcej do zrobienia, więcej do zarobienia, więcej do udowodnienia. Ale Dawid przypomina nam, drogą do spokoju jest droga oddzielenia od kłamstw i próżności. Droga zaufania Panu. Słowa te są szczególnie ważne. Gdy się gniewacie, nie grzeszcie, rozmyślajcie w sercach waszych o łożach waszych i bądźcie spokojni. Bóg rozumie, że nasze serca mogą być pełne gniewu, urazy i bólu. Wzywa nas jednak, byśmy nie wyładowywali tego bólu w formie gniewu. Zamiast tego powinniśmy medytować, modlić się i szukać pocieszenia w ciszy nocy.
Kiedy Dawid mówi, ukaż nam światłość swojego oblicza, uznaje, że prawdziwe dobro nie znajduje się w chlebie i winie ani w bogactwach tego świata, ale w świetle Boga. Tylko obecność Boga daje radość, która jest głębsza i słodsza niż jakakolwiek ziemska radość. A oto punkt kulminacyjny. W pokoju kładę się i śpię, bo tylko Ty, Panie, dajesz mi życie w bezpieczeństwie. Świat śpi nie dlatego, że wszystko wokół niego jest doskonałe. Świat śpi, ponieważ ufa Panu. Pokój nie zależy od liczby zamków w drzwiach, ilości pieniędzy w banku czy statusu w społeczeństwie. Prawdziwy pokój pochodzi tylko z zaufania. Bóg nie śpi, kiedy my śpimy. Drodzy, Psalm cztery uczy nas odpuszczać. Porzucić urazy. Porzucić lęki. Porzucić kontrolę. I kłaść się spać nie z ciężarem na sercu, ale z modlitwą na ustach. Ty, Panie, jesteś jedynym, który daje mi bezpieczeństwo. Uwierz, że jeśli Bóg zapewnia bezpieczeństwo całemu światu, to trzyma twoje życie w swoich rękach. Dlatego możesz zamknąć oczy i oddać się w Jego troskliwe ręce. Bracia i siostry, spójrzmy dziś głęboko w nasze serca i pomyślmy, z czym kładziemy się spać każdej nocy? Ze zmartwieniami, lękami, niewypowiedzianymi słowami? Czy też z Bożym pokojem, który jak rzeka wypełnia nasze dusze spokojem i pewnością? Psalm cztery przypomina nam o wielkiej prawdzie. Nasz odpoczynek nie zależy od okoliczności zewnętrznych, nie zależy od bogactwa, od liczby problemów, które rozwiązaliśmy, od tego, jak stabilne jest nasze życie. Nasz prawdziwy, głęboki, wieczny odpoczynek przychodzi tylko wtedy, gdy schronimy się w Panu jak w mocnej wieży, gdy powierzymy Mu nasze życie bez zastrzeżeń, jak dziecko, które zasypia w ramionach kochającego Ojca. Dawid, autor tego psalmu, nie był naiwnym marzycielem. Wiedział, czym są prześladowania, zdrada, głód i groźba śmierci. Ale nawet w najtrudniejsze noce swojego życia mógł powiedzieć: w pokoju kładę się i śpię, bo tylko Ty, Panie, dajesz mi bezpieczeństwo życia. Jak to możliwe? Jak człowiek otoczony przez wrogów może spać spokojnie? Tylko przez wiarę. Tylko poprzez uświadomienie sobie, że Bóg jest ponad wszystkim. Że żadna strzała wroga nie dosięgnie nas bez woli naszego Ojca Niebieskiego. Że żadne kłopoty nie przyjdą do naszych drzwi bez Jego wiedzy. Kiedy ufamy Bogu, żyjemy bezpiecznie, bez względu na to, jak niespokojny jest świat. Spójrzmy na dzisiejszy świat. Ludzie kupują drogie systemy alarmowe, budują wysokie ogrodzenia, zatrudniają ochroniarzy, ubezpieczają wszystko, co mogą ubezpieczyć. A wciąż się boją. Boją się biedy, chorób, samotności, śmierci. Ponieważ żaden ludzki wysiłek nie może dać duszy bezpieczeństwa, które może dać tylko Bóg. Psalm cztery uczy nas prostej i głębokiej zasady. Zanim zamkniesz oczy na noc, otwórz swoje serce przed Panem.
Powiedz Mu o swoich lękach, błędach i nadziejach. Podziękuj Mu za miniony dzień, nawet jeśli był on trudny. Poproś Go, aby włożył w twoje serce radość, która nie zależy od ilości chleba i wina, jak mówi Dawid, ale pochodzi ze światła Jego oblicza. A wtedy sen nie będzie ucieczką od rzeczywistości, ale cennym darem Bożej miłości. Moi drodzy, kiedy noc zapada na ziemi, kiedy wszystko wokół milczy, to właśnie wtedy głos Boga jest szczególnie jasny dla tych, którzy Go szukają. Noc to nie tylko czas snu. To czas zaufania. Czas, by powiedzieć Bogu, nie trzymam już tej sytuacji w swoich rękach. Odpuszczam. Ufam, że Ty działasz nawet wtedy, gdy śpię. I to jest najwspanialsza forma wiary, zasypianie ze świadomością, że Bóg działa, gdy my odpoczywamy. Ile razy pozbawialiśmy się snu, martwiąc się o jutro, o to, co stanie się z naszymi dziećmi, naszą pracą, naszymi finansami? Ale Jezus powiedział, nie martwcie się o jutro, bo jutro zatroszczy się samo o siebie. Każda noc jest nam daną na odnowę. Aby odzyskać siłę, nie tylko fizyczną, ale także duchową. A kiedy kładziemy się z modlitwą, z ufnością w naszych sercach, nasza dusza znajduje ciszę, której żadna burza nie może zniszczyć. Pamiętajmy, jak często Bóg przemawiał do ludzi nocą. To w nocy pokazywał Józefowi sny, prowadził go. To w nocy wyprowadził Abrahama na zewnątrz, aby pokazać mu gwiazdy i przypomnieć o swojej obietnicy. To w nocy anioł pański przyszedł do bojaźliwych i zmęczonych. Bóg działa w nocy. A jeśli powierzymy Mu nasze lęki i zmartwienia, zanim pójdziemy spać, rano wstaniemy odświeżeni i silni duchem. Psalm cztery uczy nas nie tylko modlić się o rozwiązanie problemów, ale także modlić się o pokój wewnętrzny. Ponieważ wiele problemów pozostaje tam, gdzie są, ale jeśli nasze serce jest zmienione, jeśli pokój Boży mieszka w naszym sercu, wtedy problemy są postrzegane inaczej. Wtedy wróg nie wydaje się tak straszny, potrzeby nie są tak przytłaczające, a droga naprzód nie jest tak ciemna. Bracia i siostry, zachęcam was dzisiaj do przemyślenia swoich nocnych nawyków. Przestańcie zasypiać z telefonem w ręku, z wiadomościami o katastrofach i obawami o przyszłość. Zacznijcie zasypiać z Psalmem cztery na ustach. Mówcie Bogu wszystko, co leży wam na sercu. Oddaj Mu ciężary. Wybacz tym, którzy cię skrzywdzili. Odpuść niedokończone sprawy. I połóż się z zapewnieniem, Ty, Panie, jesteś jedynym, który daje mi bezpieczne miejsce do życia.
Uwierz mi, po kilku dniach takich wieczorów modlitewnych poczujesz, jak zmienia się twój wewnętrzny świat. Jak pośpiech, irytacja, strach znikną z wnętrza. Twój sen stanie się spokojny. Twój poranek zacznie się od wdzięczności zamiast niepokoju. Kiedy powierzasz Bogu noc, powierzasz Mu dzień. Ponieważ noc jest momentem największej bezbronności. A jeśli w tym momencie jesteś w stanie powiedzieć, Panie, ufam, że mnie strzeżesz, to twoja wiara jest naprawdę zakorzeniona. Nie jest powierzchowna, nie zależy od okoliczności. Jest prawdziwa. A ten rodzaj wiary zwycięża świat. I wreszcie, bracia i siostry, pamiętajcie, Psalm cztery to nie tylko modlitwa o pokój. To akt uwielbienia. To uznanie, że Pan jest naszym jedynym źródłem bezpieczeństwa, radości i pokoju. Jest to sposób potwierdzania każdego wieczoru, należę do Boga. Moje życie jest w Jego rękach. Dlatego mogę iść spać w pokoju. Niech każda z naszych nocy będzie czasem nie tylko odpoczynku, ale i wzrastania w wierze. Niech każdy nasz sen będzie modlitwą zaufania. I niech każdy poranek będzie nowym świadectwem, że łaska Boża odnawia się nad nami wraz ze świtem. Niech Bóg błogosławi Cię spokojnym snem, pokojem w sercu i odnową ducha. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.